Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i okołoksiążkowych tematach. Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa kartoteka. Dzisiaj opowiem Wam o przeczytanych przeze mnie w lipcu książkach, a było ich 5. Jeśli interesuje Was moja dość powierzchowna opinia na temat 5 książek, to zapraszam do słuchania dalej. Więc tak, w lipcu przeczytałam Mój rok relaksu i odpoczynku Otessa Mosfegh, wydawnictwo Pauza, Uczty Baltazara Fazil Iskander, wydawnictwo Kolegium Europy Wschodniej, Witaj smutku Francoise Sagan, wydawnictwo Iskry, Pola krwi, Religia i przemoc Karen Armstrong, wydawnictwo WAB oraz Herman Hesse, Wilk Stepowy, wydawnictwo Media Rodzina. Zacznijmy od pierwszej książki, którą skończyłam na początku lipca. Był to Mój rok relaksu i odpoczynku Otessy Mosfegh z wydawnictwa Pauza. Jest to moja pierwsza książka z tego wydawnictwa. Mam ochotę na więcej zdecydowanie. I ta książka podobała mi się bardzo w trakcie czytania, a także tuż po. Teraz jak się tak zastanawiam z dystansu, czy moje zachwyty były usprawiedliwione, to nie wiem. Natomiast mam duży sentyment do tej książki. Przypuszczam, że już wiecie, o czym jest ta książka. Jest to powieść, która opowiada, jak sam tytuł na to wskazuje, o roku z życia pewnej kobiety. Posłuchajcie opisu wydawnictwa, bo jest taki dosyć dziwny. Bohaterka powieści, młoda Amerykanka, jest piękna, chuda, świetnie wykształcona i zamożna. Na pierwszy rzut oka powinna być też szczęśliwa, ale nie jest. Mamy rok 2000, początek nowego tysiąclecia, gospodarka kwitnie. Wszystko mogłoby się układać idealnie, jednak tylko długi odpoczynek i odcięcie się od rzeczywistości dają bohaterce nadzieję na dalsze normalne życie. Mój rok relaksu i odpoczynku to opowieść o niemożliwej do przezwyciężenia samotności i braku radości życia, pomimo tego, że na pozór wszystkie okoliczności sprzyjają dobrej i wygodnej przyszłości bohaterki tej historii. W ciągłej pogoni za kimś lub za czymś, co da nam szczęście, warto się zatrzymać na chwilę i zastanowić nad sobą. Może hasło szczęście jest w nas, choć banalne, jest zwyczajnie prawdziwe? Mnie ten opis wydaje się trochę dziwny, trochę taki napuszony, ale w pewien sposób oddaje fabułę tej książki. Mamy tutaj młodą kobietę, która faktycznie na pierwszy rzut oka ma wszystko i nie powinno jej nic do szczęścia brakować. A jednak z opisu pewnych zachowań, z opisu tego, jak ona myśli, jak się zachowuje, wygląda na to, że albo ma depresję, albo stan przeddepresyjny. Zgłasza się do psychiatry, bo sama widzi, że coś jest nie tak, ale zgłasza się już właściwie z takim zamysłem, że ona poprosi o tabletki nasenne, bo niepotrzebna jest jej pomoc taka jakaś psychiatryczna, psychologiczna, tylko tabletki nasenne wydają jej się być najlepszym rozwiązaniem na jej problemy. Tabletki dostaje, postanawia więc przespać jakiś czas. Chyba od samego początku zakłada, że to będzie rok. Bierze tabletki, śpi, budzi się, potem idzie do sklepu po kawę, czasem spotyka się z koleżanką, czy też przyjaciółką, jak ją też nazwać, a potem znowu bierze tabletki i idzie spać. Świat przez te proszki dociera do niej jakby przez grubą watę, rozmowę z tą przyjaciółką, to taki mi się wydaje smutny obraz naszych współczesnych relacji z ludźmi, takich powierzchownych, skupionych na samych sobie, a nie na drugiej osobie. No ale to wszystko właśnie jest tak naprawdę przytłumione przez te leki, które bohaterka zażywa. I ta książka pokazuje, że faktycznie te zewnętrzne rzeczy niekoniecznie mają znaczenie, bo bohaterka ma super wygląd, jest dość zamożna, tak jak było w tym opisie, ma dobrą pracę, jest dobrze wykształcona, ale to wszystko nie warunkuje poczucia szczęścia i poczucia spełnienia. To gdzieś trzeba znaleźć w sobie, wypracować sobie, może też znaleźć w relacjach z innymi ludźmi. Książka bardzo mi się podobała, tak jak mówiłam na samym początku, ja ją polecam. Dodatkowo w tle jest jeszcze opisany taki artystyczny światek Nowego Jorku. Cała akcja właściwie dzieje się w tym mieście, chociaż niewiele z niego widzimy, z tego Nowego Jorku, bo bohaterka cały czas spędza w domu prawie, więc tak nie za dużo jest miasta. No i dodatkowo jest to rok 2000, tak jak było we wstępie, i książka kończy się bardzo ważnym wydarzeniem dla cywilizacji Zachodu. Natomiast więcej nie powiem, żeby nie spoilerować. Polecam książkę bardzo serdecznie. Kolejna książka to Uczty Baltazara Fazila Iskandera z wydawnictwa Kolegium Europy Wschodniej. I najpierw wspomnę o samym wydawnictwie, które podjęło się przynajmniej wartej wzmianki misji zapoznania polskiego czytelnika z literaturą Europy Wschodniej. Chociaż sama Fundacja Kolegium Europy Wschodniej pisze o swojej misji tak. Misją Kolegium Europy Wschodniej imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego we Wrocławiu jest praca na rzecz budowy Europy Wschodniej jako wspólnoty ludzi wolnych. Na stronach wydawnictwa KEW znajdziecie książki pisarzy litewskich, łotewskich, abchaskich, białoruskich, ale także opracowania politologiczne, eseistykę, wywiady, korespondencje właśnie z tamtych rejonów, które tak naprawdę są bardzo mało znane w Polsce. Zachęcam Was do zajrzenia na stronę internetową Kolegium Europy Wschodniej. Natomiast wracając do samej książki Fazila Iskandera, jest to książka, którego autora w ogóle nie znałam wcześniej, nie słyszałam absolutnie ani imienia, ani nazwiska.
I nie wiedziałam nic o samej książce. Natomiast jak zajrzałam, no to się dowiedziałam, że książka zawiera dwa opowiadania. Jedno to jest taka przypowieść o królikach i wężach, która jest metaforą autorytarnego państwa, a właściwie dwóch państw. Drugie opowiadanie to taki fragment powieści autora, który jest opowieścią o kolacji Stalina w niewielkiej gruzińskiej miejscowości. I na tej kolacji wszyscy starają się przypodobać wodzowi. Oba te opowiadania, pomimo tego, że traktują o trudnych sprawach, bo o uciemiężeniu obywateli, o cenzurze, torturach, to w obu opowiadaniach jest całe mnóstwo humoru i dowcipnej ironii. Ta przypowieść o królikach i wężach jest bardzo wciągająca. Nie spodziewałam się, że będę się tak dobrze bawiła. Przede mną jeszcze kilka książek z tego wydawnictwa i jestem ich bardzo ciekawa. Liczę, że nawet będę się bawiła bardziej niż na tej książce Fazila Iskandera. Trzecią książką, jaką przeczytałam w lipcu, to książka Witaj smutku Francoise Sagan z wydawnictwa Iskry. To jest książka z 1990 roku. Wiem, że są jakieś nowe wydania, więc musicie sobie poszukać w sieci. Natomiast o tej książce powstał osobny odcinek podcastu z datą 21 lipca, więc odsyłam Was do niego, jeżeli macie ochotę posłuchać mojej opinii, mojej recenzji na temat tej książki. Natomiast teraz powiem tylko tyle, że jest to bardzo ciekawy obraz takiej francuskiej burżuazji. Są super opisy gorącego lata na francuskiej Rivierze, bardzo dobrze opisane wewnętrzne takie rozterki dojrzewającej dziewczyny. No i jeszcze wspomnę to, że Françoise Sagan napisała tę książkę w wieku lat 18, co jest niesamowite. Czwartą książką, jaką skończyłam czytać, a zaczęłam ją chyba czytać 2 miesiące temu, to Pola krwi, religia i przemoc Karen Armstrong z wydawnictwa WAB. I jest to obszerne kompendium wiedzy, obszerne, bo książka ma 600-700 stron, z tym, że ostatnie 150 stron to są przypisy i źródła, z których Karen Armstrong czerpała cytaty i wyniki badań. I jest to takie kompendium wiedzy, jest to książka na temat największych religii i ich związkach z przemocą i wojnami. Autorka, czyli Karen Armstrong, jest historyczką religii, więc jest specjalistką w swojej dziedzinie. I widać, że ta książka jest napisana przez kogoś, kto się zna na tych sprawach, kto też wie, jak szukać informacji i jak obalać pewne mity. Mnie się najbardziej podobał wstęp do tej książki, bo w nim jest bardzo dużo miejsca poświęcone na powody, dla których ludzie angażują się w wojnę, jak nadają znaczenie swojemu życiu poprzez jakiś cel nadrzędny oraz Jak ważny jest pewien aspekt wojny, aspekt bycia w społeczności, bycia częścią bractwa, posiadania jakiegoś wspólnego celu. Poza tym autorka też klarownie wyprowadziła historię największych religii świata, to znaczy chrześcijaństwa, judaizmu, islamu, również religii hinduskich, od ich początków aż po dziś dzień. Ponadto książka rozprawia się z takim utartym poglądem, że większość konfliktów światowych i teraz, i historycznie było spowodowanych właśnie religią. Okazuje się, że religia z reguły była tylko przykrywką dla walki o władzę i pieniądze, a większość konfliktów na Bliskim Wschodzie, tych nawet aktualnych, ma swoje źródła w mieszaniu się państw zachodnich w politykę i religię tych narodów. Książkę Wam bardzo polecam, bo to jest książka obszerna, ale bardzo przystępnie napisana. I też właśnie to bogactwo przypisów i źródeł jest jej bardzo dużym walorem. Ostatnią książką, jaką skończyłam czytać w lipcu, to Herman Hesse, Wilk Stepowy z wydawnictwa Media i Rodzina. Kiedy napisałam na Instagramie, że będę czytać tę książkę, to sporo osób napisało mi, że to jest książka, którą czytali w młodości, w czasach licealnych i że wtedy zrobiła na nich bardzo duże wrażenie. I ja wtedy trochę zwątpiłam, czy to jest dobry moment na czytanie takiej książki, kiedy ja już jestem dawno po czasach licealnych. No ale wzięłam się za jej czytanie. I jeszcze tak wracając właśnie do tego faktu, że dużo osób czytało ją w czasie swojego nastolenstwa, ta książka ma trzy posłowia, dwa autorstwa Hermana Hessego, czyli samego autora, jedno posłowie z 2012 roku wydawcy Volkera Michelsa, natomiast jedno posłowie z 1941 roku Hermana Hessego ma w sobie takie zdanie. Ciekawe, że najbardziej zdumiewające dla mnie opinie o Wilku Stepowym wyrażali wcale nie ci, którzy to dzieło odrzucali, tylko właśnie zachwyceni nim czytelnicy. Po części, ale tylko po części. Wyjaśnić to można faktem, iż książka ta, napisana przez 50-latka i traktująca o problemach tego właśnie wieku, bardzo często trafiała do rąk nader młodych czytelników. Więc tak naprawdę autor sam nie przewidział tego, że będą czytali tę książkę młodzi ludzie. Także może nie jest tak źle, że przeczytałam ją właśnie w takim okresie swojego życia, a nie wcześniej. Jest to powieść, która opowiada o mężczyźnie w jakiś sposób załamanym swoim wewnętrznym rozdarciem. Czuje, że w swoim wnętrzu ma dwie osoby, normalnego człowieka pogodnego i potrzebującego towarzystwa, a także tytułowego wilka stepowego, samotnika, ponuraka i mizantropa. Czuje niespójność i jakąś taką niekonsekwencję wewnętrzną i to go bardzo boli, uwiera, aż wręcz doprowadza go do chęci popełnienia samobójstwa.
I nagle w tym właśnie takim kluczowym momencie poznaje kobietę, która wprowadza go w życie swego rodzaju hedonistyczne chyba. Pokazuje, jak można cieszyć się życiem, jak można czerpać radość z drobnych spraw. W tej książce jest sporo dodatkowych wątków. Jest tu i miłość homoseksualna, i narkotyki, i muzyka jazzowa, no i właśnie te rozterki wewnętrzne dojrzałego 50-letniego mężczyzny. Nie mogę powiedzieć, że jestem jakąś wielką fanką tej książki, bo też trochę drażnił mnie jej styl. Jej język taki był patetyczny, miałam wrażenie miejscami, egzaltowany wręcz. Ale biorę pod uwagę to, że ona została napisana w 1925 roku. Natomiast doceniam tematykę tej powieści, bo to jest dosyć nietypowy temat, przynajmniej w takich książkach, które ja czytam. Temat, jak pogodzić w sobie kilka osobowości, kilka przeciwstawnych sobie jakichś nastrojów, jakichś właśnie takich person. No i ja dodatkowo tego noblisty jeszcze nic wcześniej nie czytałam. Uważam, że jak na początek to nie była zła książka, żeby poznać tego autora. Myślę, że jeszcze kiedyś do niego sięgnę, może właśnie po Grę szklanych paciorków. W ogóle polecam Wam te wydania z wydawnictwa Media Rodzina. Bardzo ładnie wydane książki z ciekawymi okładkami, no i twarde okładki, to też jest duży plus. Więc zajrzyjcie na stronę tego wydawnictwa Media Rodzina, ja załączam link do tej książki konkretnej, natomiast zerknijcie na pozostałe książki z tej serii. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Jeśli macie ochotę na dodatkowy kontakt ze mną, to wpadnijcie na moje konto instagramowe lub na Facebooku, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka. Zajrzyjcie do notatek do tego odcinka, tam zamieściłam linki do książek, o których dzisiaj mówiłam. No i zapraszam do słuchania mojego drugiego podcastu Lubię Wiedzieć, gdzie mówię o różnych ciekawostkach. Do usłyszenia, cześć!